Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie po świętach i w nowym roku. Mamy poniedziałek, 12 stycznia, już dobiliśmy do połowy miesiąca, wow. <clears throat> Jak ten czas szybko leci. <laughs> Ja jestem w kitce, dlatego tak śmiesznie wyglądam. Witam Was z kanapy, bo pogoda nie sprzyja. A u nas za oknem prawdziwa zima. Słuchajcie, napadało gdzieś koło 70 cm śniegu. Jak dam radę, to wstawiam przebitki. Naprawdę grubo jest, bo ja ledwo idę. A co u nas w mieście się dzieje, to... No i tam was w nowym roku, w nowym tygodniu, poniedziałku, godzina 10, ja już obrobiłam parę rzeczy. Na chwilę sobie posiedzę coś tam w social mediach, a potem będę sprzątać, robić obiad i dzisiaj niestety taki domowy vlog, bo no ja w taką pogodę raczej sama nie wychodzę, raczej no nie wychodzę, bo ja to jestem taka, że stawiam tak koślawo nogi, <laughs> że zaraz bym się połamała na tym śniegu i słuchajcie, uważajcie na siebie w tą zimę, bo to nie są żarty, u nas tyle śniegu spadło. Takie sople ogromne są na dachach, te czapy z tych dachów spadają, więc no uważajcie na siebie, bo naprawdę jak się oberwie taką czapą z dachu, a ostatnio tak zleciało coś, że ja czułam w mieszkaniu takie trzepnięcie, więc uważajcie na siebie. No i przede wszystkim na chodnikach i na drogach też uważajcie, no bo można mieć wypadek albo nie wiem, widziałam już przypadki, jak kierowcy, jak to się mówi, driftowali na drodze. No wiecie, bączki robili, ale to nie, że takie ich widzimisię, po prostu było tak ślisko, że kierowcy na drogach bączki robili. Także zachowajcie wszelką ostrożność, bo ta zima to nie są żarty. Już słyszałam chyba kilka razy karetki. Słyszałam też o urazach właśnie od zimy, także naprawdę uważajcie na siebie. Nie chodźcie blisko właśnie dachów, jeśli macie taką możliwość. Uważajcie.
Zima jest piękna i urocza, ja bardzo ją lubię. Lubię. Przepraszam, jeszcze się <laughs> budzę. Ale no, potrafi być niebezpieczna. Bo jest to żywioł. A żywioły, wiadomo, potrafią być niebezpieczne. Jak tam po świętach wypoczęci, zadowoleni, prezenty się udały, bo moje bardzo się udały. Myślałam, żeby zrobić takiego vloga na temat, co dostałam na święta, ale myślę, że to nie ma sensu i już troszeczkę jest za późno, no bo Trzech Króli jednak minęło. Swoją drogą mam okazję być ostatnio trochę na tych spacerach zimowych, tak? Fajnie mi, zachwycam się zimą, że naprawdę jak jest tak jak teraz, jest słonko, jest bez wiatru, bez śniegu, to okej, jest super, tylko po prostu jak jest dodatnia temperatura, to się robi taka ciapcia i mi się jeszcze bardziej ciężej chodzi po takim śniegu. Dobra, ja się rozłączam, bo jeszcze mam co nieco do roboty i później się widzimy. Zrobię sobie kawkę czy herbatę i jeszcze na chwilę pogadam do Was. Taki vlog pogadankowy. Hej, ja witam Was kolejnego dnia. Ja wyglądam śmiesznie. <laughs> To dlatego, że jestem przy mojej toaletce. Czekajcie. Za mną jest szafa, dlatego takie tło. I dzisiaj Wam pokażę, co na co dzień używam, czym się maluję. Taki vlog pogadankowy przy toaletce. Tam szafa, <laughs> jakby co. Próbuję Was ustawić, żeby mnie bardziej było widać. O. Jesteście na stojaku od telefonu. Dzisiaj zabrałam Was w nieco inny kadr, czyli do mojej toaletki. Pokażę Wam, co używam. I opowiem Wam, co się działo, jak mnie nie było. Mam tu takie tajemnicze lusterko. Na oczy zazwyczaj używam tą oto paletkę. Nie wiem, czy kojarzycie tą firmę, ale miała swój czas na YouTube, była bardzo popularna. Ja zawsze używam tego brązowego cienia metalicznego i nakładam sobie na całą powiekę. Ja nie robię jakichś tam makijaży, wiecie.
Wymyślnych, bo szczerze nie umiem się tak malować. Więc zazwyczaj jak mam fazę na jakiś cień, to po prostu nakładam go o sobie, tak mniej więcej na całą powiekę. No i te cienie były modne w pierwszych chwilach YouTube'a, jak to się wszystko zaczęło rozkręcać. Czekajcie, bo mi się tutaj nie jest coś. Bardziej nowocześniejszą wersję. Oczywiście to jest prezent, bo ja bym sobie nie kupiła tego, dla mnie za drogie. Nadal są te cienie i wtedy też były drogie. I tutaj jako podkład pod tusz używam tej bazy w sumie odżywki z Eveline. No i te cienie były właśnie modne, jak to wszystko zapoczątkowało na YouTube. Ja bardzo marzyłam je mieć. Wtedy one miały takie jasne, brązowe opakowania i były takimi chłodnymi odcieniami. Ja mam teraz taką bardziej metaliczną wersję, ale chłodne odcienie też się znajdą. O więc ja sobie używam to jako podkładu i ostatnio mój ulubiony tusz do rzęs to jest ten z Eveline, taki różowy z taką maską. Bardzo fajnie mi wydłuża te rzęsy. No i dzisiaj zabierając Was, będę tak przeplatać, jeśli mi pozwolicie. Zabrałam Was do sypialni, poopowiadać Wam, co się stało w ten czas, co mnie nie było. Oczywiście był to super czas, bo mieliśmy gości. Prawie że do Trzech Króli byli z nami, więc mieliśmy bardzo długi, wolny czas. Narzeczony już od dawna chodzi do pracy, ale zrobił sobie taki wydłużony weekend. Nie odzywałem się do Was, bo byli goście. Super spędziliśmy ten czas. I nie chciałam nic takiego nagrywać, bo nic się nie działo. Powiem Wam, że zima zaskoczyła nas. Nie zaskoczyła, była zapowiadana, ale jak dowaliło, to równo. Używam tej maskary mojej ulubionej z Maybelline.
To jest Sky High. Ja jeszcze lubię sobie dwa razy nałożyć tusz na oczy. Wtedy mam takie mocno otworzone, że tak powiem. <laughs> Otwarte oczy. Mieliśmy porobić parę fajnych rzeczy. Wyjście na miasto. Udało nam się wyjść tylko na kawę noworoczną. No ale jak chcieliśmy gdzieś dalej, żebym wam ponagrywała, to nie dało rady, bo tak zaczęła dawać śnieżyca. Tak się rozpadała. Waliło chyba całe 2 dni, jakoś tak. I koleżanka musiała ostrożnie wracać do domu. Używam do brwi Lovely, moje ulubione trio. Nie to, gdzie to? Ej, czekajcie, no dobra. To użyję jednak tego. I koleżanka musiała bardzo powoli wracać do domu. Bardzo się o nią martwiliśmy, bo drogi były w kiepskim stanie. Odkąd zaczęła się ta śnieżyca u nas na Pomorzu, to tak wszystko sparaliżowała, że nie wiem. Jeszcze mam taki żel do brwi, Lovely. Wszystko sparaliżowała drogi. Ciężko było w ogóle z odśnieżaniem. Teraz jest odwilż i ten cały śnieg spada z dachów. No i wracając, mieliśmy właśnie iść do Ustki, żebym wam coś ponagrywała, ale tak dawało te 2 dni, że nie ruszaliśmy się z domu, jedynie wyjechaliśmy na kawę, bo tam była jedna paczka do odebrania i akurat nam się udało wyjść na kawę. Braliśmy mamę, było bardzo fajnie. Czas bardzo miło też spędziliśmy, <laughs> więc gości było bardzo długo. Później byłam w minionym tygodniu, teraz niedawno, na urodzinach dziadka, też fajnie żeśmy się gościli, zjedliśmy ciasto. No i skorzystałam ze spaceru Byłam nad rzeką, więc jeszcze porobiłam trochę zimowych zdjęć. Wstawiam wam na tego podkładu, mój ulubiony z Rimmela. Powiem wam tak, testowałam wszystkie podkłady możliwe, które powychodziły. Nawet mam tego Tirtira, który był no, dość całkiem niedawno wiralowym podkładem. Pokażę wam, jak wygląda. Jakby ktoś zapomniał. On jest super. Dobrze mi się go nakłada i tak dalej, ale on nie ma takiego krycia jak to i świetnie to leży i współgra z moją twarzą. Testowałam nawet te z Roleara takie podkłady. Były dla mnie zbyt takie dziwne do rozprowadzania na twarzy. Jeszcze jeden lubię podkład, ale ja nie wiem, czy oni go już wycofali, był taki jasny Ingrid. I nie mogę go znaleźć nigdzie. Więc nawet ten z droższej półki, z wyższej półki mi tak nie działa jak to, bo mam jeszcze ten z Eveline, taki dość popularny. I mam jeszcze Rimmela Skin Tint. To też tak średnio sobie radzi z moją twarzą. I mam jeszcze taki z Pierene, ale to już w ogóle totalna klapa. Więc moim ulubieńcem od zawsze i na zawsze, ja tak pokazuję, jest ten Rimmel. Ja zawsze, on ma SPF 20 i ja zawsze używam 81 Fair Ivory, czyli ten jaśniejszy. A teraz wracając do wydarzeń, które były w minionym tygodniach, no to właśnie jeszcze byliśmy na urodzinach dziadka, się gościliśmy. Taki pędzel używam. Było bardzo fajnie. Był super spędzony czas. W ogóle siostra przyleciała na święta. Też było fajnie. Wam opowiadałam, że byłam w tej restauracji a la Harry Potter w Gdańsku.
To się nazywa Ministerstwo Magii. A właśnie po Sylwestrze, no to już byli znajomi, więc tak nie nagrywałam zbytnio. No i dobra, ja już jestem wypudrowana, wymalowana. I zawsze ja robię tak, że ściągam tą opaskę, kitkę i jeszcze sobie przeczesuję włosy. Przeczesuję sobie włosy. Mam nadzieję, że my naprawdę spędziliśmy fajny czas. A zima tak uderzyła z takim ogromnym nie impotentem, tylko a teraz mi słowo wypadło. Uderzyła porządnie i napadało dość konkretnie. Było ostatnią wiadomość oglądałam i spadło 70 cm śniegu, więc grubo. Oczywiście dzieciaki mają frajdę, bo wychodzą, bawią się na śniegu, jeżdżą na sankach, zjeżdżają z górki, co było fajne, nawet mama chciała, <laughs> mówiła, że mamy gdzieś jeszcze takie jabłuszko do zjeżdżania, co kiedyś było modne i mówi, szkoda, że nie wzięłam, bo byś sobie pozjeżdżała. <laughs> Ja mówię, ale już bym na tą górkę chyba nie weszła, bo taka była już wyjeżdżona, wyślizgana, że nie na moje zdrowie, ale z chęcią bym <laughs> powróciła do tamtych lat i sobie pozjeżdżała. Także był to fajny czas dla mnie. Teraz zaczynają się dni, gdzie mam lekarzy. Właśnie dzisiaj jadę za godzinę na USG tarczycy. Właśnie z powodu tej diagnozy, którą dostałam niedawno. Mianowicie mam niedoczynność tarczycy. Jutro bardziej przyjemny dzień, bo będę miała paznokcie robione. To też Wam pokażę. No i postanowiłam Was zabrać do trochę innego kadru, do mojej sypialni.
Akurat tu jest jasno, fajnie widać wszystko. I pokażę Wam, co używam do makijażu. Także ten okres, co nie nagrywam, był bardzo fajny. Bardzo miło spędziliśmy ten czas. Święto Trzech Króli też było super, bo byliśmy z rodzicami na pizzy i taki mieliśmy zimowy spacer i porobiłam zdjęcia przy światełkach, więc też wrzucę Wam na koniec filmu takie przebitki. Pokażę Wam parę zdjęć, jaka u nas jest zima. Naprawdę w tym roku dała popalić i uważajcie na siebie z Pomorskiego i nie tylko, gdzie macie zimę, żeby chodzić ostrożnie, jeździć ostrożnie, uważać na dachy, bo z dachów osypują się śnieg, bryły lodu. Ja ostatnio widziałam na wiadomościach, że taka gdzieś ogromna bryła lodu, która wyglądała dosłownie jak 5-letnie dziecko, spadła z dachu, a u mnie właśnie przedwczoraj tak rypło, że też widziałam taką grubą bryłę lodu i to uważajcie, nie idźcie bezpośrednio przy dachach, bo to naprawdę może zrobić krzywdę i już widziałam też ostrzeżenie, że ponad 300 osób trafiło do szpitala u nas w mieście z powodu właśnie złamań, przewrócenia się na drodze. Także uważajcie naprawdę na siebie. Zima jest piękna, ale potrafi być niebezpieczna. Ale tymczasem ja idę, odezwę się do Was jutro, już pokażę Wam paznokcie. I myślę, żeby nagrywać tego vlogi tak na parę dni, poopowiadać, co tam u mnie. Tak wiecie, żeby była ta ciągłość, ale na pewno będę się do Was odzywać. Dajcie znać, jak tam u Was Trzech Króli, co robiliście, jak ten okres sylwestrowo-noworoczny, gdzie byliście na Sylwestra, co robiliście, kto dotrwał do momentu, niech nam napisze, co tam robił. Także do usłyszenia później. No i witajcie po dość długim czasie. Coś nie mogę <laughs> się zebrać, żeby tego vloga do Was nagrać. <laughs> Tu jeszcze przychodzę na sam koniec, by Wam polecić pewną lekturę. Jest to Ona, Gwiazda i Koniczynka. Jeśli ktoś chce Poczytać taką łagodniejszą stronę o historii II wojny światowej, jak i również ludziach, którzy, a właściwie dzieciach, bo to historia o żydowskich dzieciach, które emigrowały do Anglii, by żyć spokojnie. I nie tylko tych głównych bohaterów, ale tutaj są też inne dzieci, jak i również inni Żydzi, którzy mieszkali w Niemczech. Oj, aż mi się język poplątał. To jest to historia dla Was. Tutaj opowiada o codziennym życiu właśnie takich osób, które przez swoje rodziny, właśnie dzieci, przez swoich rodziców, opiekunów zostały wysłane po prostu w celu bezpieczeństwa, żeby normalnie żyły, nie zważając na to, co się stanie tym rodzicom, opiekunom. Po prostu zostały te dzieci przetransportowane kindertransportem. No i tutaj jest pokazane, jak się toczy życie w Anglii tychże dzieci i innych osób właśnie, które też przyjechały na tą wyspę, jak i również innych bohaterów, którzy są tu omówieni. Na razie jest to łagodna wersja, którą czytam, chociaż nastąpiło pewne przewinienie. Dalej nie wiem, co będzie się działo, bo jestem już na stronie 228, no to prawie już połowę przeczytałam. Nawet więcej jak połowę. Jeśli ktoś się interesuje tego typu historiami, to bardzo, bardzo mocno polecam, bo ja też czytam inne książki wojenne, troszeczkę bardziej mocniejsze, na przykład z obozów koncentracyjnych, ale też i bardzo lubię, nawet i bardziej tego typu historie. Tutaj macie opis. Tu są przeżycia tych ludzi i tak dalej, jak oni się zjawili właśnie w Anglii i tak dalej, więc fajna powieść. No mega mnie wchłonęła i to jest właśnie taka łagodniejsza wersja tych historii o II wojnie światowej. Po prostu się interesuję tą tematyką i lubię czytać. Jak widać, prawie cały styczeń siedzę nad tą książką i naprawdę mega. A jeszcze Wam coś pokażę. Sobie przygotowałam. Na zakończenie tego vloga pokażę Wam Jakie prace ostatnio zrobiłam? To zrobiłam takiego delfinka. Tutaj zrobiłam takie drzewo. Jeszcze mam, czekajcie, taki zegar, który idzie do mamy mojego narzeczonego. I tutaj zrobiłam jeszcze takie mandale. One będą później powieszone. To jedna jest takim motylkiem, a druga jest takim kwiatem różą. I to są moje ostatnie dzieła, a tutaj jeszcze jest do góry nogami, czekajcie. Siedzę nad myszką mini. To jest jedna z nowszych kolekcji z Action. I jeszcze wiem, że są duże i na pewno je kupię. Także styczeń jest pracowity dla mnie. U nas teraz ma województwo nasze pomorskie ferie, więc jak tam, czy u Was są ferie? Z jakiego województwa jesteście? Jak tam Wam minął styczeń, bo praktycznie już jest koniec stycznia, można by rzec. No mi przeleciał niezmiernie szybko. Niezmiernie szybko. Tam chrupki narzeczonego, to nie zwracajcie uwagi. Niezmiernie szybko przeleciał. Miałam lekarzy, no dlatego się też do Was nie odzywam. Ale to Wam wkrótce opowiem, jak będę miała więcej czasu po prostu. Także żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!